Cześć, siemano, miodowi maniacy, miodoroby.
Miodowi szaleńcy! Miodopije.
Dzisiaj miodopiję i dzisiaj mam dla Was coś specjalnego.
Tak, coś super specjalnego. E,
Ken Shramm Mead, e, A Smile of Fortune. So, jeden z najlepszych, e, może jeden z najbardziej rozpoznawalnych miodosytników na świecie, za sprawą tej książki, którą możecie też na pewno jeszcze kupić w internecie. E, jest to naprawdę podstawowa wiedza z zakresu miodosytnictwa. E, jedna z no, podstawowych pozycji, którą każdy miodosytnik powinien przeczytać.
tak.
E, oczywiście w języku angielskim jest niestety.
No niestety, no jest, nie?
Jest w języku.
E, Ken, dzięki uprzejmości Kena dostaliśmy tą butelkę. E, poznaliśmy się na, podczas Mazer Cup w Kansas City w zeszłym roku. E, I właśnie pod koniec nam przekazał jedną butelkę, żebyśmy ją zabrali. Co niczym e, niniejszym uczyniliśmy, przywieźliśmy ją do, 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 do Wielkiej Brytanii, żeby móc się z wami podzielić wrażeniami.
Także oglądajcie, za chwilę się dowiecie, jak smakuje ten miód.
Tak, Smile of Fortune, Shramm's Mead, y, miód cherry, boysenberry, raspberry, blackcurrant mead, czyli y, wiśnia, wiem, że to wiśnia łutówka, czyli, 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 czyli wiśnia, nie czereśnia, y, raspberry no to malina, czarna porzeczka i boysenberry, co to jest taka hybryda pomiędzy maliną a, a jeżyną. Nie wiem, czy jest jakieś konkretne tłumaczenie tego na język polski, ale właśnie tak się ten owoc nazywa, boysenberry. Miód, butelka pojemności trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów, alkohol dwanaście i pół procent. Coś więcej mam tu napisane. <clears throat> Że wszystkie owoce, także blackcurrants, łutówka, cherries, heritage, red raspberries and boysenberries fruits from the Pacific Northwest. Czyli, że są owoce, a na pewno te boysenberries są to owoce z, z, z północno-zachodniego wybrzeża Pacyfiku.
Pacyfiku. I dalej krótki opis tego, co za chwilę będziemy próbować.
No, troszeczkę.
Generalnie jest to...
I co, co jest fajnie napisane, to jest, że się paruje fantastycznie właśnie z, z młodymi serami, wieprzowiną oraz czekoladą.
Tak, widziałem to. Bardzo fajnie, to też nasi miodosytnicy rodzimi powinni propagować, żeby pisać o parowaniu. E, także mamy już ten miód w, w kieliszkach. Barwa jest naprawdę ciemna, ale wciąż przejrzysta, wciąż widać refleksy światła. Ciemnoczerwona, e,
Tak, patrząc pod światło jest widać, że jest to klarowny miód.
na pewno klarowny. Kolor przepiękny, tu się naprawdę ładnie mieni.
Gdyby ktoś nalał taką próbkę, to pomyślałby, że jest to po prostu wino czerwone, bo dokładnie tak, tak wygląda.
Takie wręcz rubinowe, burgundy.
Tak, tak jest. Co, co jeszcze? Gdzie, no wspaniałe tutaj się tworzą e, nogi, łzy.
Nawet nie nogi, tylko wręcz taka korona, która powoli spływa.
Spływa
Pięknie, pięknie to wygląda. To co?
nos.
Nos, no.
Tak. <laughs> Aromat jest fantastyczny. Jest to złożony bukiet, e, przede wszystkim owocowy, bo i jest tutaj właśnie ta malina, i jest wiśnia. Gdzieś w tle y, troszeczkę migocze nam y, nuty, nuty miodowe. Nie jest wiadomo, miód nie jest na pierwszym planie, jest raczej zdominowany przez te owoce, ale świeże, świeże takie właśnie, świeża owocowość.
Świetny, świetny bukiet, zgadzam się. E, świetny balans pomiędzy każdym składnikiem tego e, miodu.
Tak.
Tu mamy cherries, mamy wiśnie, mamy e, maliny, mamy na pewno e, czarną porzeczkę.
Czarna porzeczka, tak, o której wspomniałem.
Oczywiście ten boysenberry to trudne do rozpoznania dla nas, bo jeżeli to jest zbliżone do e, maliny, no to jest tutaj, ale to wszystko jest świetnie zbalansowane, podbite wciąż miodowością z tyłu.
No tak.
Ta miodowość jest bardzo subtelna, ale podbita.
Tak. Żaden z tych owoców nie jest na, jakoś nie wybija się specjalnie na pierwszy plan.
Nie, one są wszystkie ładnie zbalansowane i przede wszystkim są bardzo świeże. Są takie naprawdę zachęcające do picia.
Mm. Tak.
To jest jeden z tych miodów, e, który można po prostu bardziej wąchać niż, e, niż pić.
Natomiast po, już po zapachu i, i po łzach yy, zaryzykuję stwierdzenie, że będzie to bardzo słodki miód, ale zakładam, że będzie skontrowany właśnie tymi, tymi owocami, także spróbujmy.
No to spróbujmy. Mhm. Mamy tu w kieliszku perfekcyjny przykład amerykańskiego stylu miodosytnictwa, ale jest on tyle perfekcyjny, bo czasem amerykańskie miody potrafią być przesadzone w stronę owocowości, są takimi bombami owocowymi. Tu te owoce są, ale jest też ta nuta miodowa, szczególnie ujawniająca się na finiszu.
Tak. A czy miodu jest tu naprawdę sporo, bo pozwolę sobie wrócić do tego mojego, do tej mojej tezy, którą postawiłem przed wzięciem łyka. Rzeczywiście ten miód jest bardzo słodki. Jest tego miodu tutaj sporo, jest bardzo słodki, natomiast jest zbalansowany kwasowością, tanicznością, owocowością tych wszystkich właśnie dodatków, także naprawdę to wszystko gra, w, no fantastycznie gra na języku. E, Okej, ta słodycz jest, natomiast jak mówię, jest przez to, że jest tak zbalansowany <laughs> świetnie, jest mega pijalny, jest taka dosyć spora taniczność, która gdzieś tam powiedzmy zalega jeszcze. E, I jest mega długi finish. Naprawdę jest fantastycznie długi finish.
Bardzo on jeszcze trwa.
Jeszcze go czuć. E, z, powiedziałbym, z takim właśnie miodowym, ale też owocowym bardzo smakiem, aftertaste'em.
Tak, tak. Wspomniałeś o balansie między słodyczą, kwasowością, tanicznością, ale ten balans jest w każdym aspekcie. Między miodowością i owocami, między poszczególnymi owocami. To naprawdę bierze się łyk i czuć, jakie owoce tam były użyte.
Mm.
To jest perfekcyjne wykonanie miodu pitnego, gdzie mamy, wyczuwamy zarówno te czereśnie, wyczuwamy czarną porzeczkę, która często potrafi zdominować i są tam też również maliny, które często potrafią zaniknąć w takich bardziej bogatych miodach.
Tak.
No i oczywiście jest miodowość, która jest bardzo przyjemna. Alkoholu nie czuć w ogóle.
No właśnie chciałem powiedzieć, na pewno nie na smaku, natomiast teraz już po którymś tam wdechu e, ten alkohol jest i, i powinien być, no bo w końcu jest to miód pitny, a nie, a nie, a nie gdzieś tam powiedzmy kompot.
Bo w wdechu czy po, po piciu?
Nie, na nosie, bo, w, bo, bo na smaku...
Na nosie. Na, na nosie jest delikatny, ale to jest, do, ale natomiast w smaku jest gładziutki, ten miód jest pięknie zaokrąglony, jemu nic więcej nie trzeba.
Tak.
My się trochę rozpływamy nad tym miodem, ale to jest potwierdzenie, dlaczego e, Kena miody są e, tak cenione.
Także jeżeli mieliście okazję pić miody Kena, to wiecie, że są fantastyczne. Prawdopodobnie wszystkie, które, które, które wypuścił. Jeżeli nie piliście, to jeżeli macie tylko okazję, to naprawdę warto. Warto wydać te parę groszy. No nie są to niestety tanie, tanie, tanie butelki, ale, ale warto. Myślę, że nie będziecie zawiedzeni.
No, na, na całe szczęście my nie musieliśmy ich kupować, dostaliśmy ją od Kena, co nas bardzo cieszy. E, mieliśmy okazję też spróbować kilku innych e, w czasie wspólnej kolacji z Kenem. E, I to było to doświadczenie naprawdę mm, niezapomniane.
Tak.
E, bez wątpienia jest to jeden z najlepszych miodosytników. E,
Doświadczenie warte spędzenia tylu godzin podróży.
tak, tak.
<laughs>
Także mm, tak jak Krzysztof powiedział, jeżeli będziecie mieli okazję mm, i będziecie skłonni do wydania trochę gotówki na takie miody, na pewno warto, na pewno nie pożałujecie, bo to jest nie tylko picie miodu, to jest doświadczenie picia genialnego miodu. Tymi słowami kończymy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Hej.
Hej!